Leśnej w Sopocie. Jest bardzo głośno, szukałam takiego zacisznego miejsca, ale chyba nie będzie, więc postaram się przybliżyć tak, żebym była bardziej słyszalna. Mam nadzieję, że te słowa, które dzisiaj powiem, bo są, myślę, że bardzo ważne i istotne. Dzisiaj jest sobota, 2 sierpnia 2025 roku i dzisiaj chciałabym powiedzieć o spełniających się myślach. Nie wiem, czy tak masz, ja może się tutaj jeszcze schowam. Pokażę jeszcze przy okazji, jak to tutaj wygląda, jaka jest atmosfera. Dobra, i mogę teraz tutaj wrócić, może tutaj będzie troszkę ciszej, bo właśnie w tym tygodniu zdarzyła się taka sytuacja i nie po raz pierwszy spełniły się moje myśli. Nie wiem, czy tak masz w swoim życiu, że coś się zadziewa, kiedy pomyślisz o tym. Kiedy Monika przecudowna powiedziała, że siostra ma takie pragnienie, żeby być na koncercie na żywo, pomyślałam sobie, że bardzo chętnie i ja bym chciała się pojawić. Minęły 2 dni, dostaję telefon, że jest w operze taka sytuacja, pani Nosowska Katarzyna będzie śpiewała, będzie koncert, jest festiwal leśny, lasy. No i cóż, spełniająca się myśl po prostu się zadziała w tym tygodniu. I mnóstwo jest takich przykładów, kiedy myśli procesują i kiedy myśli się spełniają. I dobrze jest mieć dobre myśli, tak żeby te dobre myśli miały szansę się spełniać. Z całego serca Tobie tego życzę i napędzajmy swoje życie właśnie takimi myślami dobrymi. Skupmy naszą uwagę na tym, co jest piękne, dobre, prawdziwe, tak żeby to nasze życie właśnie też takie było. Serdeczności Ci przesyłam, zachęcam do tego, żeby mieć takie skupienie i taką przestrzeń na to, żeby procesować swoje życie, bo ono po prostu i zasługuje na to i takie może być, jakie chcesz. Pragnienia są bardzo ważne, myśli są bardzo ważne, zwłaszcza dobre myśli, dobre myślenie. Wszystkiego dobrego i miłego sierpnia, bo już zaczął się sierpień, mamy 2 sierpnia, sobota 2025. Myśli przytulne, tak wpadają tu na chwilę, z potrzeby serca, zależnie od dnia, wieczoru, od sytuacji. Dzisiaj o spełniających się myślach, bo one naprawdę się spełniają, jeśli bardzo tego chcemy i pragniemy. A dzisiaj myśli przytulne po raz 1000 945 i za mną Opera Leśna w Sopocie. Dzisiaj w króciutkich myślach przytulnych, które pojawiają się 3-4 minutki, tak na chwilę, mówiłam o spełniających się myślach, bo pomyślałam o tym, że chciałabym być na koncercie na żywo i dostałam za darmo bilety, także zadziało się coś takiego w przeciągu 2 dni. Także procesujmy nasze życie, miejmy dobre myśli takie, żeby to życie nasze też było dobre i cóż, wszystkiego dobrego. Niech spełniają się nasze myśli i niech te myśli będą dobre.